Ajo, ajo.
Hej.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, o. Merdaczki.
Co tam masz?
Merdaczki. Merdaczki. O, tak łapkę dajesz, jak mamusia.
Co tam jest? Co tam jest?
Łapkę, no. O!
Hej!
Się szczeka nawet.
No, Niunia.
A też idziesz odwiedzić, tak? O, o. Ty to będziesz jak tatuś taki chudy, wysportowany.
Co? No, cześć!
O! Tak. To? Dzyndzel. Ha, to jest ta pociecha gruba. Gruba pociecha.
<laughs> Zostaw.
Gruba pociecha.
O, pisiunki.
Ona mi się też strasznie podoba, bo ona jak ten rudy, krótkie łapki ma. Ten ogonek taki gruby.